Cześć, witajcie. Bardzo ciężko się wbija, jak jest taki grunt, jak u mnie, gdzie co chwilę jest kamień. Zresztą tu macie przekrój, czyli wbicie takiego palika graniczy z cudem, <laughs> można powiedzieć. Także ja sobie tutaj zrobiłem troszkę inny sposób. Jak widzicie, tu sobie niosłem poziom na deskę, no i tam wzdłuż zacząłem jechać właśnie zgodnie z poziomicą deskowanie. Tu wykorzystuję deski 60 na 40, ale oprócz tego wykorzystuję sobie sklejkę bakalizowaną. Nie wiem, jak ona się u nas nazywa, chyba podobnie. W każdym bądź razie przykręciłem takie listwy, a tu jedną taką listwę poprzeczną, że potem jak będzie beton napierał, to ta sklejka zaprze się po prostu tutaj o krawędź wykopu. I tak następną i następna, która się zapiera o krawędź wykopu, a tu jeszcze w dodatku narzuciłem trochę gruzu, żeby to też wstrzymywało napór. I jeszcze mam takie metalowe elementy, ale to potem pokażę, jak już będę miał całą konstrukcję zrobioną. Oczywiście pogoda nie rozpieszcza, <laughs> dzień pracy, dzień deszczu, także w niedzielę nic nie zrobiłem, a miałem wysokie aspiracje, żeby coś zrobić. No i tutaj właśnie profil 60-40, on jest oparty na tych sklejkach, na kilku sklejkach, tak żeby był poziom. Także jak widzicie, poziom jest wzdłuż całej linii wykopu. Ja sobie te deski owinąłem folią, żeby mi tutaj po prostu... Kiedyś pracowałem na strychu, kolega kładł zamiast profili metalowych konstrukcję drewnianą. No i jak się zrobiła temperatura 40-50 stopni, to te deski wszystkie się pogięły. Było wypoziomowane, a 3 godziny później już nie było wypoziomowane. Tu jak widzicie, nie wiem, czy to dobrze, czy niedobrze. W każdym bądź razie jeden dzień jest słoneczny, drugi jest dzień deszczowy, także owinąłem dechy folią, żeby też z zamiarem wykorzystania ich potem. Nie chciałem ich po prostu pierdzielić betonem, ale w międzyczasie właśnie też kręcam te deski, także z jednej strony one są zabezpieczone z góry, co najwyżej. Przy robieniu tego murku właśnie stwierdziłem, że bardzo potem się ciężko czyści ten beton, dlatego taka moja mała innowacja, no żeby potem ten materiał wykorzystać ponownie, a nie kupować nowe dechy. No a tu szczyt bezpieczeństwa, ale Ostrzegłem małżonkę, że jak będzie tutaj chodzić, żeby chodziła uważnie, może jeszcze jakiś znak postawię, żeby ktoś sobie zębów nie wybił. Chociaż to jest konstrukcja zamknięta, także ludzie z zewnątrz tutaj raczej przyjść nie mogą, ale wietnamska pułapka. <laughs> Ktoś może zapytać, dlaczego takie małe kawałki przykręcam. Jak już mówiłem w jednym z filmów, te odpady to są odpady z zaprzyjaźnionej firmy. No, to jest płyta specjalna właśnie do takich murarskich rzeczy. Dzięki nim się fundamenty wylewa i tak dalej. No i koszt takiej płyty to wynosi około 70 euro, a jako że za darmo, to dobra cena. <laughs> Także no, generalnie to są odpady i aktualnie w firmie po prostu je tną na mniejsze kawałki, zanim je wrzucą do śmietnika, dlatego do śmietnika na drewno lub na, no wiecie, segregacja, nie? No ale w każdym razie za darmo to dobra cena, a ja sobie poradzę. A jako że ta poprzeczna jest trochę za długa, ja sobie przycinam ją na pół, a i tak będzie tutaj zapierać o fragment wykopu.
Falling. Can you hear me? I'm calling. I waited for you last night. I couldn't sleep. And you standing over there, thing I can see. In your shadow leaving me. I couldn't sleep, but I'm still crying on my knees. I can't see, 'cause I remember how to feel. I couldn't sleep, I couldn't sleep, I couldn't sleep. In your shadow leaving me. I'm falling.
Can you hear me? I'm calling. I waited for you last night. I couldn't sleep. And you standing over there, thing I can see. And your shadow leaving me.
To by było na tyle. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie. To, co widzicie, to nasiona. Generalnie to był ten krzaczek, który przesadzałem. No i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie.